Witam. Miał być fajny materiał. Składanie silnika z Piaggio X8 125. Dostałem ten silnik, jak to się mówi, w worku, w reklamówce. Tak jak widać, rozłożony. Jest ściągnięty cylinder. Ściągnięty cylinder. Miał być remont, no ale... Znaczy remont, no. Miałem to składać, bo to ktoś gdzieś tam rozebrał i nie chciał składać. Nie wiem, jakieś takie, tak powiem, historie dziwnej treści. Mniejsza o to. Co się okazało? Nie wiem, czy słyszycie. W każdym razie wał lata, czyli siedzą łożyska. Jak nie łożyska, to jest wytarte albo gniazdo, albo jest wał wytarty. O, teraz fajnie słychać. Mówię do gościa, że jak ja mam to składać, to no, trzeba by było zacząć od tego. Od razu padło pytanie o pieniądze, nie? Jakie pieniądze? Ja mówię, że jeszcze nie wiem, bo sprawdzę dalej. No i sprawdziłem pierścienie. Pierścienie. Nie wiem, widzicie tą lukę tutaj? To jest normalnie, nie wiem, ze 3 mm. O, teraz fajnie widać. Czyli tak jakby cylindra nie było. I tutaj pierścień ten zgarniający, no też widać, że już ma dość. Według mnie koszt naprawy jeszcze zależy. Zależy, jakie podzespoły. Bo wiadomo, jak jakieś najtańsze, to ja na najtańszych to ja nie bardzo chcę robić. Bo jak coś nie pyknie, to oczywiście będzie na mnie. A firmowe to trzeba głęboko się łapać za kieszeń. No i doradziłem klientowi, żeby sobie kupił po prostu drugi silnik gdzieś tam z jakąś tam pseudogwarancją rozruchową. I no i w tą stronę trzeba iść, no bo tu za bardzo składać nie ma co. Ja go mogę złożyć tak, wiecie, żeby wyglądał na cały i to wszystko z mojej strony. Nie wiem, czy będzie chodził, znaczy no na pewno nie będzie chodził, bo uszczelek nawet bym nie zakładał. Po prostu złożył tak złożył, aby był tylko złożony.
Miał być fajny temat, no. Nie będzie fajnego tematu. Wszystko. Pamiętajcie, suby, lajki, komentujcie, co myślicie. Muszę zapytać, jaki przebieg miał, bo to jest wyciągnięty silnik ze skutera klienta. Jaki przebieg miał, ale coś kojarzę około 30 tysięcy kilometrów. Nie? Coś kojarzę, że około 30 tysięcy kilometrów. Powtórzę jeszcze raz, nie mówcie, bo chyba gdzieś w jakimś tu filmie już Wam mówiłem, nie wyceniajcie roboty przed, że tak powiem, przed ogarnięciem tutaj wszystkiego. Możecie powiedzieć zarys, może stawkę godzinową, ale nigdy nie wyceniajcie dokładnie, ile to będzie kosztować, bo można się wpakować na minę i potem będą zgrzyty. Tu zgrzytu nie będzie, bo klient po prostu przyjedzie to zabrać albo ja mu to zawiozę i to zobaczymy. Dobra, na tą chwilę tyle ode mnie. To na razie.